Witam wszystkich w pierwszym odcinku wprowadzenia do frameworka Ruby on Rails. W kolejnych materiałach będziemy zajmować się już kodowaniem, więc dzisiaj konieczne jest poświęcenie nieco czasu na postawienie środowiska. Co będziemy potrzebowali? Będziemy potrzebowali dobry edytor tekstowy. Ja tutaj mam Sublime'a, Wam też go polecam. Musimy także pobrać VirtualBoxa, Vagranta oraz Gita. Zainstalujemy najpierw Gita, później VirtualBoxa, a na końcu Vagranta. Konieczny będzie restart serwera, przepraszam, restart naszej maszyny. Instalacja jest bardzo prosta, w Gicie tylko trzeba zwrócić uwagę na dosłownie jedną opcję oznaczoną na czerwono, żeby ona była wybrana, ponieważ na początku jest wybrana pierwsza opcja, trzeba ją przełączyć i możemy już instalować sobie po kolei każde, każde z tych narzędzi po to, abyśmy mogli postawić sobie środowisko z użyciem Vagranta. W tym celu konieczne będzie utworzenie w jakimś łatwo dostępnym miejscu folderu na nasze pliki serwerowe. Ja utworzyłem to akurat tutaj, folder nazwałem demo i musimy teraz dostać się do tego nowo utworzonego folderu z poziomu konsoli. W tym celu otwieramy konsolę, wystarczy ją wyszukać, C M D, w innych systemach jest to zwykle bardziej na wierzchu. I tutaj zmieniamy w moim przypadku dysk na dysk F, wpisujemy F dwukropek i posługujemy się komendą C D, czyli Change Directory, i udajemy się bezpośrednio do wcześniej utworzonego folderu o nazwie demo w moim przypadku, w waszym pewnie też. Musimy się dostać oczywiście do tego folderu C D demo, jesteśmy wewnątrz niego i możemy teraz wykonać komendę vagrant init, która utworzy nam nic innego jak prosty plik konfiguracyjny, który teraz musimy otworzyć wcześniej wspomnianym edytorem. Plik otworzymy po to, aby wpisać tam nazwę boxa, czyli tak naprawdę takiego zestawu, takiego dystrybucji Linuxa z wcześniej zainstalowanymi już komponentami jak Ruby, Postgres i tym podobne. Zmieniamy to w linijce trzynastej. Wystarczy zamienić nazwę, tą nazwę boxa z base na mechfish łamane na precise sześćdziesiąt cztery myślnik Ruby.
Oczywiście możecie sobie przepisać to z ekranu albo skopiować z opisu, który znajduje się pod filmikiem. I musimy dodać jeszcze nową linię, w której zrobimy przekierowanie portu z wewnętrznego portu, który jest na naszym serwerze postawionym z użyciem Vagranta. Jest to port trzy tysiące i przekierujemy go na port cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt siedem na naszej maszynie, czyli w tym przypadku jest to Windows i dzięki temu będziemy mogli się dostawać przez ten port do serweru, który będzie sobie działał z pomocą Vagranta w tym wcześniej utworzonym folderze. Wykonujemy komendę vagrant up. Ona w moim przypadku potrwa tutaj chwilkę, w waszym trochę dłużej, ponieważ będą musiały się pobrać wszystkie pliki systemowe. Może to potrwać nawet do dwudziestu minut. Warto ten czas wykorzystać na zapoznanie się z materiałami teoretycznymi, które znajdują się pod filmikiem. A ja tutaj pozwolę sobie przeskoczyć jakby ten moment, ponieważ jak widzicie też takie uruchomienie trwa chwilkę. Ok, jeżeli będzie wszystko w porządku, to powinien się pojawić mniej więcej taki komunikat, jak widzicie teraz, teraz u mnie w, u mnie w mojej konsoli. I w takiej sytuacji możemy próbować dostać się do naszej maszyny, do naszego serwera. Wykonujemy to poprzez wpisanie komendy vagrant S S H. Jeżeli wszystko nastąpi prawidłowo, to powinniśmy zostać przywitani krótkim komunikatem oraz informacją, kiedy ostatni raz się logowaliśmy. W tym miejscu konieczne jest dostanie się do folderu Vagrant poprzez komendę cd backslash vagrant. I to jest folder w naszym serwerze, który jest połączony z tym wcześniej utworzonym folderem tutaj. Więc tutaj każdy plik, czy nie, nieważne czy go utworzymy wewnątrz konsoli, czy go skopiujemy tutaj przez Windowsa, te pliki się tam zawsze pojawią w obu miejscach. Wpisujemy komendę rails new app. Ta komenda powoduje utworzenie, wygenerowanie nowego projektu Railsowego. Tworzy się cała struktura plików, pliki testowe, foldery na nasze kontrolery, modele, pliki konfiguracyjne.
Polecenie może się chwilę wykonywać, dopóki wszystkie jakby komunikaty w konsoli świecą się na zielono i nie ma nigdzie słowa error, to możemy być zadowoleni, że wszystko idzie póki co zgodnie z naszym planem. I w chwili, gdy polecenie to się wykona, powinniście zobaczyć coś podobnego jak ja teraz w swojej konsoli. I teraz możliwe jest dostanie się już do folderu, który się wygenerował z polecenia Rails New App. Powinniśmy przełączyć się do folderu app przez oczywiście komendę cd spacja app i jesteśmy w tym folderze, możemy go wylistować, wszystko się zgadza. Faktycznie to jest nasz projekt. I teraz jest możliwe uruchomienie serwera przez bardzo prostą komendę rails server. I teraz warto zwrócić uwagę, że serwer nam wystartował u nas w naszej konsoli na wewnętrznym I P o porcie trzy tysiące. Wcześniej przekierowaliśmy ten port na inny port, przez który możemy się dostać teraz z poziomu Windowsa już bezpośrednio do serwera, który tak naprawdę jest uruchomiony w Linuxie poprzez Vagranta. Wchodzimy sobie do naszej ulubionej przeglądarki internetowej i wystarczy, że w adresie, w pasku adresów wpiszemy adres localhost, dwukropek, numer portu cztery pięć sześć osiem w naszym przypadku i widzimy planszę powitalną, która została wygenerowana przez lokalny serwer Railsa. Tutaj widzimy, że poszło zapytanie typu get. Tu odświeżymy, pokażemy jeszcze raz, jest drugie zapytanie, więc mamy dowód na to, że nasz serwer działa. Trzeba pamiętać, że serwer ten musi non-stop działać w, w konsoli, abyśmy mogli mieć do niego dostęp. Teraz zajmiemy się zmianą wbudowanego systemu bazodanowego, ponieważ w normalnych, domyślnych ustawieniach Railsów wygenerował nam się projekt z bazą danych typu SQLite. W pliku gemfile możemy zmienić zainstalowane gemy i zmienimy gem SQLite, który jest odpowiedzialny za łączenie ze SQLite'em, na gem P G, który odpowiada za połączenie z Postgresem. Po zmienieniu tego pliku Warto się zastanowić, że dobrze, chcemy się połączyć z Postgresem, ale musimy mieć też jakby użytkownika, który może korzystać z Postgresu. Musimy go utworzyć na naszym serwerze, a więc w tym celu wyłączymy nasz serwer na chwilę kombinacją klawiszy kontrol C i wpiszemy komendę, która wygeneruje nam użytkownika, create user, damy demo D B, jeszcze trzeba dopisać spacja, myślnik duże P, żeby podać hasło i wpisujemy jakieś hasło. Ja tutaj wpisałem tajne hasło, wy możecie wpisać cokolwiek innego i rola superusera jest. Dobra, mamy utworzonego użytkownika, możemy go wpisać w pliku konfiguracyjnym bazy. W tym celu udajemy się do pliku database kropka Y M L, który znajduje się w folderze config. Tak jak widzicie, teraz muszę tutaj trochę wyedytować ten plik, wpisać takie informacje, jak jakiego chcemy użyć adaptera. Użyjemy adaptera oczywiście do Postgresa, czyli PostgreSQL, kodowanie U T F osiem, Unicode oczywiście i nazwa naszej bazy. W tym przypadku nazwiemy sobie ją na przykład demo, podkreślenie development. To będzie taka baza dla środowiska deweloperskiego. Tutaj jeszcze host, pool pięć. I podobnie tak jak teraz wpisujemy dla naszego, dla naszej bazy typu development, podobnie będzie trzeba zrobić z bazą testową. Mamy dwie bazy. Na razie nie będziemy z nich korzystali, oczywiście to będzie w kolejnych materiałach, ale tworzymy dwie bazy, jedna będzie testowa, druga będzie typu development. Production możemy wyrzucić, ponieważ na razie nie myślimy jeszcze o produkcyjnej aplikacji. I tu na przykład zmienimy sobie o test development, żeby, żeby najważniejsze, żeby to nie były jednak takie same bazy. Upewniamy się, że, że pliki są prawidłowo wyedytowane, zapisane i możemy wpisać komendę na przykład rake db create. Komenda wykonała się i jeszcze wpisujemy test.
Tu jeszcze wcześniej nie wspomniałem, nie pokazane to zostało na nagraniu. Konieczne było przed wpisaniem tych komend wpisanie komendy bundle install, ponieważ dopisywaliśmy gem odpowiedzialny za Postgresa, ale tutaj serwer nam działa, wszystko jest jakby w najlepszym porządku i tak naprawdę mamy już wszelkie podwaliny do rozpoczęcia programowania w kolejnych odcinkach naszych materiałów. Mamy strukturę plików, którą możemy zapełnić kodem, który będzie realizował nasze plany. Dziękuję za pierwszy odcinek i zapraszam na kolejne.